Od 1 lipca tego roku w województwie małopolskim obowiązuje uchwała antysmogowa. 3 października Wojewódzki Sąd Administracyjny w Krakowie potwierdził, że przepisy uchwały są zgodne z prawem, oddalając przy tym skargę dystrybutorów węgla i dwojga mieszkańców.
Uchwała antysmogowa została obroniona. To jest bardzo dobra wiadomość dla wszystkich mieszkańców województwa małopolskiego, ponieważ bez uchwały antysmogowej nie ma mowy o skutecznej walce ze smogiem. Uchwała antysmogowa jest przełomem. Województwo małopolskie jest liderem walki o czyste powietrze. Na terenie Małopolski będą obowiązywały normy emisyjne. Oznacza to, że wszyscy mieszkańcy, którzy będą chcieli ogrzewać swoje domy za pomocą kotłów na węgiel czy też na drewno, będą musieli być wyposażeni w takie kotły, które spełniają odpowiednie normy. Są to normy tak zwanego ekoprojektu.
Bezcenna jest nowa, obowiązująca już uchwała antysmogowa dla województwa, bo dopiero ona wprowadziła zdecydowane działania. I trzeba tutaj powiedzieć, że to nie tylko są te dwie uchwały, które są pionierskie w skali kraju, ale też wspieranie inwestycji obniżających smog, informowanie, edukowanie, doradzanie i to wszystko jest robione w ścisłej współpracy z organizacjami społecznymi.
Mówi się o tym co roku, to już zaczyna być taki temat sztandarowy, o tym, jak to wpływa na zdrowie. Nie ma takiego narządu, który nie byłby dotknięty przez zanieczyszczenie powietrza, począwszy od centralnego systemu nerwowego, ale przede wszystkim to jest układ krążenia, układ oddechowy, występowanie alergii, związek z niektórymi nowotworami, związek z chorobami układu nerwowego, w tym szybszego starzenia się mózgu, ale także zwiększeniem śmiertelności.
Długofalowym efektem uchwały antysmogowej ma być zapewnienie mieszkańcom regionu możliwości życia w zdrowym i czystym środowisku.